Pierwszego lipca na terenie Ośrodka Sportu i Rekreacji w Świerklanach odbyło się wydarzenie związane z powitaniem lata. Organizatorzy przewidzieli wiele atrakcji dla uczestników tego wydarzenia, w szczególności dla dzieci, oraz liczne konkursy i zabawy. Gwiazdami wieczoru byli Mariusz Kalaga i Jacek Silski oraz zespół After Party.
Przygotowaliśmy na terenie Gminnego Ośrodka Kultury i Rekreacji w Świerklanach. Są animacje, są występy naszych lokalnych artystów, zespołu Paulinki. Nasze dzieciaczki kochane występują pod okiem pani Soni. No i wielcy artyści. Pan Jacek Silski właśnie jest na, właśnie na scenie. Potem gwiazdą jest After Party, no i na koniec pan Mariusz Kalaga.
Ja zaczynam, więc myślę, że będą mieli dawkę radości, muzyki i, i uśmiechu. A zaczniemy od piosenki, która nosi tytuł Mona Lisa z naszej przedostatniej płyty.
No oczywiście, bardzo lubię takie imprezy.
siedemnastego czerwca w Jankowicach na terenie Ośrodka Sportu i Rekreacji odbył się piknik militarny w ramach obchodów pięćdziesięciolecia gminy Świerklany i osiemsetlecia Jankowic. Dzień wcześniej w Jankowickim Kompleksie Oświatowym przeprowadzone zostały letnie zawody sportowo-obronne.
Dzisiaj akurat mamy piknik taki militarny, tutaj pod, połączony z festynem, są nasze zespoły lokalne, a przede wszystkim świętujemy właśnie te osiemset lat Jankowic i pięćdziesiąt lat gminy. Oczywiście jeszcze trzysta pięćdziesiąt lat kościoła pod wezwaniem Bożego Ciała tutaj w Jankowicach, więc myślę, że takie okrągłe jubileusze dzisiaj w naszej gminie zagościły. osiemset lat, kawał historii, tutaj akurat wspominamy różne, można powiedzieć, wydarzenia, ale przede wszystkim skupiamy się teraz też na teraźniejszości, skupiamy się na tym, jak Jankowice się rozwijają, jak gmina się rozwija, więc to jest nasz cel tak samo, żeby tutaj podkreślić to, że w dalszym ciągu ta nasza miejscowość, te sołectwo Jankowice, zarówno gmina idą w dobrym kierunku i rozwijają się.
To jest zawsze piękne święto, każda okrągła rocznica jest pięknym wydarzeniem, a szczególnie jeżeli mamy do czynienia z pięćdziesięcioma latami gminy i osiemset, osiemset lat miejscowości, osiemset lat sołectwa.
siedemnastej trzydzieści na strzelnicy. Zapisy przyjmowane będą do godziny siedemnastej w punkcie informacyjnym, który znajduje się na boisku do siatkówki plażowej.
No, robi to wrażenie, to jest imponujące, przecież osiem wieków to ciężko sobie wyobrazić.
Dla zwycięzców zostały przygotowane puchary i cenne nagrody ufundowane przez szefa oddziału Zamiejscowego Centralnego Wojskowego Centrum Rekrutacji w Katowicach oraz wójta gminy Świerklany.
To jest tak duże wydarzenie, że rzeczywiście aż prezydent Rzeczypospolitej postanowił objąć, pan Andrzej Duda, objąć patronatem te wydarzenia, właściwie ten cały rok obchodów i skierował dzisiaj ważne słowa dla mieszkańców. Ale to, co najważniejsze, to to, że każdą miejscowość, każdą społeczność tworzą ludzie.
Drodzy goście, jest więcej atrakcji na terenie naszego obiektu.
I to jest chyba tutaj najpiękniejsze, że tutaj ludzie się angażują, że ludziom się chce, że mieszkańcy całej gminy to są właśnie, słyną z tego, że są bardzo aktywni.
Zostały one przygotowane z myślą o Was, abyście mogli tutaj się dobrze dzisiaj bawić na tych obchodach osiemsetlecia waszej gminy.
piętnastego czerwca w Śląskiej Galerii Malarstwa Jan w Jankowicach odbyła się wystawa malarstwa mieszkańców gminy Świerklany.
To wydarzenie, które ma miejsce dzisiaj, jest no, takim nieszablonowym wydarzeniem, ponieważ no, samo miejsce jest nieszablonowe. Myślę, że ze świecą szukać galerii, która znajduje się w gminie wiejskiej. Tak więc mając wieś, jesteśmy w galerii prezentującą naprawdę piękne dzieła artystyczne miejscowych twórców. To jest naprawdę bardzo duża wartość. Sama galeria byłaby niczym, gdyby nie osoby, które tworzą dla niej i które tutaj znajdują właściwe miejsce ku temu, aby móc realizować swoje wewnętrzne odczucia, przekonania, swoje pasje. To jest naprawdę coś pięknego, niesamowitego, ponieważ no, miejsce żyje. Miejsce żyje życiem tych ludzi, którzy mają okazję realizować to, co im w duszy gra.
Od dawna marzyłam o tej wystawie i cieszę się, że marzenia się spełniają. Na ostatnim wernisażu prosiłam właśnie mieszkańców gminy o przynoszenie obrazów właśnie na tę wystawę. Powiem tak, że cieszę się, że tyle osób przyjęło to zaproszenie i dzisiaj wystawia swoje prace. Tradycja wystawiennicza w naszej gminie sięga przełomu wieku. W moim archiwum znalazłam artykuły z Dziennika Zachodniego z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego i dwutysięcznego mówiące o wystawie w gminie. W dziewięćdziesiątym dziewiątym roku była to wystawa mieszkańców Świerklan, a w dwutysięcznym była to wystawa prac mieszkańców Jankowic. Miejscem wystaw był budynek Urzędu Gminy.
dwudziestego czwartego czerwca w Jankowicach odbył się dziewiąty zjazd Jankowiczanin z całej Polski. Wydarzenie to stanowiło element obchodów osiemsetlecia istnienia sołectwa wchodzącego w skład gminy Świerklany.
Pomysł, no w, w tym roku pomysł akurat z, związany jest z osiemsetleciem tutaj Jankowic, więc doszliśmy tutaj z Radą Sołecką, z wójtami, że po prostu wspaniale by było na, te, na ten jubileusz również zorganizować tutaj u nas w sołectwie Jankowice zjazd Jankowiczan. Ogólnie w całej Polsce jest dwadzieścia sześć sołectw o nazwie Jankowice, ale tutaj przyjechało tylko, tutaj zorganizowało się, spotkało się dziewięć sołectw.
W całości jest tutaj około trzysta osób. Głównie nam chodzi o to, żeby po prostu wspólna zabawa i tak jak powiedziałam, wspólna zabawa i integracja. Integracja mieszkańców, w ogóle ludzi w całej Polski.
Właśnie w naszej diecezji radomskiej dwadzieścia lat temu równe był pierwszy zjazd Jankowiczan. I to tak można powiedzieć zrodziło się w formie zabawy, bo to nie było ani planowane, tylko powiem taką sytuację, że zadzwoniła do mnie kiedyś pani z Jankowic koło Grudziądza i mówi, że chcieli napisać pracę dyplomową czy tam magisterską na temat Jankowic w Polsce i czy bym nie pomógł. No i tak się zaczęło, że mówię, dlaczego nie. I więc tam posłałem pewne informacje o parafii swojej, o Jankowicach i no i tak później się zaczęło. I tak się zaczęły te spotkania. No bo to są miejscowości bardzo małe i, i chyba tego chcieli, bo chcieli się spotkać, dlatego że to pierwsze spotkanie to było na łące, przy kościele, na łące. Każdy miał swój, yy, można powiedzieć, koc, usiadł sobie na kocu w swojej drużynie i obiad był zaplanowany w remizie, ale cała rozrywka była na łące i dlatego pierwszy zjazd taki był naprawdę na łonie przyrody.
dwudziestego siódmego czerwca w Urzędzie Marszałkowskim rozdane zostały czeki w ramach marszałkowskiego konkursu Inicjatywa Sołecka. Gmina Świerklany po raz kolejny znalazła się bowiem w gronie wyróżnionych samorządów i tym razem otrzymała dwadzieścia osiem tysięcy złotych finansowego wsparcia.
Akurat to jest na sołectwa Jankowice, Świerklana w gminie Świerklany, na wybudowanie altany tutaj akurat na ośrodku sportu i rekreacji w Jankowicach w celu po prostu poprawy, można powiedzieć, infrastruktury na tym ośrodku, gdyż mamy bardzo wiele, dużo imprez tutaj plenerowych i chcemy po prostu, żeby ludzie tutaj mieli swoje też zadaszenie. Staramy się to teraz tak wykorzystać, te dwadzieścia osiem tysięcy, oczywiście połowę ze swoich i chcemy stworzyć taką fajną altanę, która będzie służyć naszym mieszkańcom.